Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego język angielski stał się najpopularniejszym językiem na naszej planecie, jakie jest najdłuższe słowo po angielsku i jakie z używanych na co dzień w języku angielskim słów zostały wymyślone przez Szekspira, dzisiaj poznasz odpowiedź. Bo w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Ciebie dziesięć interesujących i często zaskakujących faktów na temat języka angielskiego. Witam Ciebie na jednym z najbardziej pomocnych w nauce języka kanałów. Jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a tutaj dzielę się wiedzą, dzięki której nowych języków uczę się w ciągu miesięcy i dzięki której osoby, które nie wierzyły, że mogą nauczyć się języka, dziś mówią w językach obcych, podróżują, pracują i rozwijają się międzynarodowo. Nowe nagrania pojawiają się od dwóch do siedmiu razy w tygodniu. Jeśli więc chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. My wróćmy teraz do dziesięciu interesujących faktów na temat języka angielskiego. Pierwszy fakt. dwadzieścia procent ludzi na kuli ziemskiej jest w stanie porozumiewać się po angielsku. Oznacza to, że jedna na każde siedem osób lub też półtora miliarda ludzi mówi po angielsku. Dla siedmiuset milionów ludzi jest to drugi język, czyli język, którego się uczą, a potem używają czy to w pracy, czy na wakacjach. Czyni to z języka angielskiego najpowszechniejszy język na kuli ziemskiej. Jeśli zastanawiasz się, co jest powodem tak dużej popularności języka angielskiego, już na to pytanie Ci odpowiadam. Od dawien dawna najpopularniejszym językiem był język najsilniejszego gospodarczo kraju, czyli najpierw była to łacina, potem język Franków, a obecnie jest to język angielski. Potęga krajów anglojęzycznych zaczęła się pod koniec piętnastego wieku, kiedy Wielka Brytania zaczęła podbijać nowe kraje i nowe kontynenty. W rezultacie pod koroną brytyjską w pewnym momencie znalazła się Ameryka, część Afryki, Indie, a także część Europy. W rezultacie Wielka Brytania stała się mocarstwem światowym. Obecnie Stany Zjednoczone, które również są głównie anglojęzyczne, są najsilniejszym na świecie mocarstwem gospodarczym, ponieważ P K B Stanów Zjednoczonych jest wyższe niż P K B całej Unii Europejskiej razem wziętej.
Mimo że język angielski jest oficjalnym językiem sześćdziesięciu siedmiu krajów, nie jest oficjalnym językiem Stanów Zjednoczonych. Dobrze usłyszałeś, język angielski został uznany za język oficjalny tylko przez niektóre stany w Stanach Zjednoczonych. Niemniej jednak język angielski w Stanach Zjednoczonych jest językiem najpopularniejszym i najpowszechniejszym. osiemdziesiąt procent tekstów w internecie jest pisana po angielsku. Czyni to z języka angielskiego język internetu. Ponadto większość tekstów naukowych jest albo pisana po angielsku, albo tłumaczona na angielski. W rezultacie język angielski jest jednym z najlepszych języków, jeśli chodzi o edukację. Szacuje się, że w języku angielskim mamy milion słów, czyli jest to jeden z najbardziej zasobnych w słownictwo języków. Tak duże bogactwo słownika wynika między innymi stąd, że po angielsku mówimy w różnych krajach i na różnych kontynentach, w związku z czym musimy mieć słowa, które pozwolą nam, nam opisać rzeczywistość na tych różnych obszarach geograficznych. Na przykład w R P A jest gatunek meduz, które żyją tylko tam, a w związku z tym jest też angielskie słowo, które pozwala ten gatunek meduz nazwać. Niemniej jednak nie przestrasz się tak dużą liczbą słów słownictwa, ponieważ, e, około tysiąc słów tworzy dziewięćdziesiąt procent wszystkich tekstów w języku angielskim. Szacuje się, że ponad czterdzieści pięć procent słownictwa w języku angielskim jest pochodzenia francuskiego. Powodem takiej sytuacji jest to, że w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku Wyspy Brytyjskie zostały podbite przez francuskojęzycznych Normanów. Normanowie stali się nową arystokracją, stworzyli prawo, a także wiele elementów kultury i sztuki. W rezultacie język staroangielski i francuski zmiksowały się ze sobą. Obecnie przejawia się to tym, że mamy na przykład po dwa słowa na określenie mniej więcej tego samego. Jedno słowo jest, e, e, z poch-, z pochodzenia staroangielskie, a drugie francuskie. Na przykład chłopstwo hodowało krowy, dlatego krowa to jest cow po angielsku. Natomiast francuskojęzyczna arystokracja jadła wołowinę, czyli beef. I to słowo z kolei jest pochodzenia francuskiego. Innym sposobem, żeby odróżnić słowa pochodzenia staroangielskiego i pochodzenia francuskiego, jest ich oficjalność. Jak wspomniałem, Normanowie stworzyli rząd, stworzyli arystokrację, więc słownictwo, którego używali, a było to słownictwo francuskie, było słownictwem dworu królewskiego.
Dlatego obecnie słowa pochodzenia francuskiego należą do języka oficjalnego, na przykład słowo commence, rozpocząć, pochodzi od słowa commencer. Natomiast słowa pochodzenia staroangielskiego używane były na co dzień, ale nie na dworze królewskim, dlatego mamy synonim słowa commence, mianowicie begin, które też znaczy zacząć. Szekspir wymyślił ponad tysiąc siedemset słów i zwrotów, które używamy do dnia dzisiejszego. Jednymi ze słów, które wymyślił Szekspir, były bet, czyli zakład, bedroom, czyli sypialnia, czy też zwrot break the ice, czyli przełamać lody. Nazwa Wielka Brytania, czyli Great Britain, dosłownie oznacza wielki lub też wspaniały kraj pomalowanych ludzi. Jest to antyczna nazwa Wysp Brytyjskich, która swoje pochodzenie bierze stąd, że wtedy te wyspy były zamieszkiwane przez Celtów, a wojownicy celtyccy przed bitwą malowali całe swoje ciało. Popularne goodbye, którego używamy na pożegnanie, dosłownie znaczy God be with you, czyli niech Bóg będzie z tobą. Zanim jednak powiem Ci goodbye, czas na najdłuższe słowo w języku angielskim. Uwaga! Pneumono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Słowo to oznacza chorobę płuc. To właśnie było dziesięć interesujących faktów na temat języka angielskiego. Jeżeli znasz jakieś inne ciekawe fakty lub jeżeli chciałbyś podzielić się swoimi przemyśleniami albo zadać pytanie dotyczące nauki języków, napisz w komentarzach, bo dzięki Twoim komentarzom wiem lepiej, na jakie tematy nagrywać wideo, tak żeby pomóc Ci jak najlepiej uczyć się języków obcych. Mamy też konkurs i nagrody dla osób, które napiszą najciekawsze komentarze, a najciekawsze komentarze to te, które są najbardziej wartościowe, które mają najwięcej lajków i najwięcej komentarzy pod komentarzem. Dla tych osób raz w tygodniu losujemy koszulki kodu poligloty z jakimś ciekawym lub zabawnym napisem dotyczącym nauki języków. Jeżeli interesuje Ciebie szybka nauka języka, zachęcam Cię też do odwiedzenia mojego bloga kod poligloty kropka p l, bo tam po zasubskrybowaniu zaczniesz dostawać bezpośrednio na mail moje najlepsze wskazówki dotyczące szybkiej nauki języków. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.